Bolec.Info na żywo. Karolina Zdunek, witam serdecznie z miejsca, w którym, jakby się mogło wydawać, nic się nie dzieje. To znaczy z bolesławieckiego rynku. Mamy Wielki Czwartek w Kościele katolickim. Oznacza to, że dzisiaj wieczorem zacznie się Triduum Paschalne, a za 3 dni oficjalnie będziemy mogli rozpoczynać Wielkanoc. Natomiast wielkanocne ozdoby w bolesławieckim rynku stoją już od 25 marca. Dajcie koniecznie znać, jak Wam się podobają. Jak widzicie, na rynku kręcą się ludzie, wszyscy mają maseczki. Zaraz może kogoś zapytamy, co o naszym zającu rynkowym uważa. Dzień dobry, Bolec.Info na żywo. Jak podoba się panu zając?
Lepiej nie mówić.
Pan machnął ręką, mówi, lepiej nie mówić. No dobrze, a co na ten temat uważa sam zając? Zapytajmy go, ale widzimy, że nie ma maseczki. To jest naprawdę bardzo nieprzyjemna sprawa, biorąc pod uwagę, że mamy trzecią falę zakażeń. No dobrze, zapytajmy. Przepraszam, panie zającu, czy pan jest foliarzem?
Cześć Marinka.
Ja, taka maleńka. Normalnie zające są mniejsze.
Ale ja jestem napakowany, nabuzowany i w ogóle. I o co pytałaś mnie w ogóle?
Dlaczego nie ma pan maseczki, panie zającu? Jest pan foliarzem?
Nie, nie jestem foliarzem, nie głosowałem na Konfederację. Choć z mojej perspektywy Ziemia jest płaska, a 5G trochę szczypie mnie w uszy, zwłaszcza w to lewe. Widzisz, popatrz, jak mi się wygło mi się, widzisz?
No, jak misiowi uszatkowi, ale nie nosi.
Zauważyłaś to w ogóle? Patrz. Jakoś krzywo wyglądam, albo to prosto mnie znosi trochę na prawo i dlatego stoję na pochyłym. Nie wiem.
A, taki fizyczny zabieg, ale nie nosi pan maseczki, nie odbiegajmy od tematu.
Wiesz co, ale popatrz sobie na mnie, gdzie ja miałbym sobie tą maseczkę zamocować? Jak ja mam uszy tak wysoko, ty masz po bokach, nie? I trochę wyglądasz jak człowiek, a ja mam tak uszy, że jakbym sobie założył maseczkę, to bym nic nie widział, nie?
No, nie da się ukryć, ale wydaje mi się, że kurczaki mają gorzej.
Wiesz co, kurczaki mają lepiej, bo są małe i Że tak powiem, nie ciągnij im po uszach, zwłaszcza, że nie mają uszu, nie muszą mieć masek, nikt się do nich nie przyczepia tak jak ty do mnie. Oto i mają luz po prostu, widzisz, ten z boku to w ogóle jakoś dziobem się oparł o podłogę. On jest wczorajszy troszkę.
A czy w takim razie, a propos wczorajszego, będzie się pan szczepił na COVID?
Tak, ja mam termin na 2028 rok. Moja droga jest, moja szczepionka jest w drodze. To coś jak respiratory od Szumowskiego, że faktury poszły, a sprzętu nie ma, ale ja sobie tam poczekam te 7 lat i się zaszczepię.
A tak właściwie, bo ja tak do pana per zając, a może jest pan królikiem, bo w sumie nie wiem.
Wiesz co, no jak masz wątpliwości, to coś jest z tobą nie tak. Popatrz na mnie, jestem rasowym, rasowym podkreślam, zającem, byle królika nikt by tu nie postawił.
A właściwie właśnie dlaczego pan tu stoi, panie zającu?
Wiesz co, no ja odpowiadam żywotnym potrzebom mieszkańców tego miasta. Jestem zającem na skalę naszych możliwości. Mną się tak naprawdę otwiera oczy niedowiarkom. Ludzie patrzą na mnie, przechodzą i mówią, to jest nasze, przez nas wykonane i nikt nie ma prawa się temu sprzeciwić.
A, przez nas wykonany, to jest pan lokalny. Skąd pan pochodzi?
Co, no nie jestem lokalny, tak naprawdę to pochodzę z AliExpress, bo tam była jakaś wyprzedaż zajęcy i ktoś tam z ratusza kliknął i jakoś tak poszło.
Ale ma pan dużo wspólnego ze świętami, prawda?
No też niewiele, to też jest trochę głupie, bo wszyscy myślą, że mam coś wspólnego ze świętami. Święta są generalnie katolickie, religijne, a ja jestem symbolem pogańskim, jestem symbolem płodności, bezeceństwa, trochę rozpusty i tym podobnych rzeczy, płodności i wiosny.
Tak, ale no, pracy poniekąd się nie wybiera, więc ile panu płacą za to, że pan tutaj tak stoi?
Wiesz co, no chodzą plotki, że razem z montażem i z tym całym towarzystwem, tałatajstwem wokół mnie to kosztowaliśmy jakieś 25 klocków, ale grosza z tego nie zobaczyłem.
Ojej, to skąd się wzięły takie pieniądze na zająca?
No to też tylko plotki mam. Chcesz plotki?
A, chcę plotki.
No mówią, że ktoś tam, wiesz, sprzedał to całe drzewo, co wykarczowali w Bolesławcu, w parkach koło szpitala, przy Jeleniogórskiej, przy drogach i jakoś tam odłożyli sobie na mnie.
A jak się stoi w takim razie na rynku?
No wiesz co, nudno jest generalnie. Widzisz, teraz ludzie przechodzą, machają rękami. Nie powiem, gdzie mnie mają, w ogóle ignorują mnie. W nocy jak się świecę, to czasem ktoś przyjdzie, jakieś bachory po mnie skaczą, podszczypują mnie, ktoś sobie selfiaka zrobi, że niby ładny jestem. Wczoraj w nocy jakiś pijak wyznawał mi miłość. Był nawet jakiś koleś, chyba z PiSu, powiedział mi, że jestem ideologią, a nie zającem, bo się świecę na tęczowo.
A, no to może nie było przyjemne towarzystwo, ale właśnie, jak jest panu w towarzystwie z kurczakami?
No troszkę to nie jest w porządku, wiesz, bo przy obecnej sytuacji na rynku pracy jest kryzys i tak dalej. Mogliby postawić je troszkę dalej, nie robić mi takiej konkurencji, prawda, bo wiadomo, że jak jakieś małe, małe dziecko patrzy na te kurczaczki, to sobie woli kurczaczka przytulić niż mnie, nie?
Czyli konkurencja pod nosem, a nawet dziobem.
No One mają dzioby, ja nie mam.
No to faktycznie. Czyli pan też jest dla nich konkurencją, jakby nie patrzeć.
No tak.
No. Czy jakoś odczuwa pan lockdown? Bo to maseczki pan nie nosi, to może wcale pan nie czuje.
Więc no, jestem przymocowany do podłoża. Także nie bardzo się mogę ruszyć. Poszedłem sobie do Żabki albo na skatepark, ale nie ma ruchu, nie ma opcji kompletnie.
A, czyli nie ma pan żadnych planów na święta? Nie, na pewno ma pan plany na święta. Każdy ma plany.
Pewnie pójdę sobie do rodziny, zjem śniadanko. No co ty, będę tu stał. Będziecie sobie świętować, mi nawet nikt kawałka kiełbasy z chrzanem nie poda, ani nic.
A wy może macie jeszcze jakieś pytania do naszego zająca? Piszcie koniecznie.
Dawajcie, dawajcie, jak coś macie.
Natomiast my życzymy zającowi, żeby stał, nie opadał jak pizza Magdy Gessler i zdobił nasz bolesławiecki rynek aż do końca świąt. A wam też życzymy spokojnych, szczęśliwych i pełnych odpoczynku świąt wielkanocnych. Bolec.Info na żywo z bolesławieckiego rynku. Do zobaczenia.